Tutaj się wiele nie wydarzy. Jesteśmy tak na dobrą sprawę tylko na chwilę. Gdyż Bartłomiej Kamasz ukradł dzieci i chciał mieć je tylko dla siebie i chciał im zapewnić normalne, cudowne życie. Z dala od matki Vanesski, z dala od sierocińca. Chciał dla nich dobrze i wspaniale. Ale tak nie będzie. <laughs> Jakby wszyscy wiedzą, jak to się skończy za 3 sekundy. <laughs> Dlatego tak, Madzia Gesslerowa, dziękuję, już teraz nigdy tego nie przeczytam inaczej, nie? Co raz zobaczyłam, tego już nie odzobaczę. <laughs> O. Dobrze, moi drodzy, ja myślę, że pierwsze, co on chce zrobić, to odłożyć dzieci tutaj i ugotować coś do jedzenia, ale nie mają lodówki. To za ostatnie pieniążki trzeba kupić lodówkę. Lodóweczka. Proszę. Proszę o błogosławieństwo cesarzowej, gdyż jutro powtórka ze sprawdzianu z matmy. Rycerz Kaczka, proszę się przypomnieć na przerwie. Zrobimy blesa dla wszystkich, którzy mają jutro jakiekolwiek kartkóweczki, sprawdzianeczki czy inne. Nie, sesyjki to dopiero będzie w grudniu. Ewentualnie w styczniu. Tak dawno temu były studia. Znaczy ja jeszcze nie byłam, także <laughs> nie wiem, nie? O proszę, Dimagi 16 sierpnia miała urodzinki. To już za dawno, Dimagi, już nie wstrzelisz. <laughs> Dobrze. A Blesik z dzisiaj na piątek działa? Oczywiście, że tak, Szajerko. Zrobimy takiego, żebyście po prostu mieli wszyscy cudowny tydzień i wszystko zdane. Na 5 z plusem. Dobra. Co ja chciałam? Zapiekaneczki. Podaj śniadanie, zapiekanki. Po prostu chciał nakarmić dzieci i zapewnić normalne życie. Ale nie rozumiał tego, że zapiekanek trzeba pilnować.
Hmm.
I że chciał zabrać dzieci z deszczu, żeby nie mokły. Naprawdę chciał być dobrym ojcem.
Evoileb Nubu.
Ojcem zastępczym oczywiście.
Evoileb Nubu.
Yep.
Nie możesz iść do pracy, masz opiekę. O nie! Zbyt dużo obowiązków. Praca, dzieci, gazeciarz. <laughs> Czemu nie mogę żadnego? O jest, gaś ogień. Najpierw uratuj dziecko. Uratuj dziecko! Uratuj dziecko, mówię! Ratuj dziecko! Nie, jednak dziecko się zaczadzi, słuchajcie. Ratuj dziecko! No dobra, to chociaż gaś ogień.
Flam.
A teraz ratuj dziecko. Się zaczadzi, biedne. <laughs> Nic. Lepiej panika. Ej, ale był prezent. Czy ja mogę w dzieciach otworzyć plecak? Nie mogę. Nie mają plecaka. Dobra, gaś to. No, ogień ważniejszy od bachora, tak. Walcz! Walcz, Bartłomieju! Walcz! <laughs> Rozumiem hartowanie płuc. Walcz, Bartłomieju! Ale idź tam bliżej. Bliżej walcz z ogniem. <laughs> Bądź odważny. Bez kitu, że mu się uda opanować ogień. Po prostu idź walczyć z tym pożarem. Tak! Teraz możesz gasić dalej. <laughs> Gaś ogień! Podszedł za blisko. Przynajmniej raz w życiu jest gorący, słuchajcie. <laughs> Że tak powiem, zapłonął. Czy on tańczy czaczę? O co kaman? <laughs> Ej, spokojnie, jeszcze nie znicz, może da się go jeszcze uratować. O nie, już nie. Dorime. Siema, Lunar. Dobre miejsce, znaczy dobry moment na wejście. <laughs> O, siema, motorynko. Tak, to był miłosny ogień. Chociaż raz w życiu Konar zapłonął.
On się sam umarł, po prostu walczył z ogniem, chciał ratować dzieci. Gdyby celem gry The Sims 3 była śmierć wszystkich twoich simów, wówczas z łatwością udałoby ci się zdobyć Mistrzostwo Świata. Czy ta gra mnie przejrzała? <laughs> Ale jak dotąd The Sims 2 jest nadal symulatorem życia. Teraz możesz wyjść z parceli bez zapisywania, no chyba żartujesz. I spróbować poprowadzić ten dom jeszcze raz. A jeśli zależało ci na zabiciu tych simów, to był wypadek, proszę mnie nie oskarżać. Choć wcale cię o to nie podejrzewamy. No więc właśnie. Możesz teraz wprowadzić na tę parcelę nową rodzinę. A tu jeszcze dzieci zostały. A nie mogę zapisać, ale lipa. <laughs> Śmierć się proszę odlać, nie? Znaczy teren. No dobrze, tylko co z nim? Okej. Przyszli sąsiedzi, żeby powitać cię w sąsiedztwie. Teo, Miszo <laughs> i Lianna. Doskonale. Ciekawe, jak to się wszystko rozwiąże. Aż jestem ciekawa po prostu. Zapisz. A gdzie opieka społeczna? Halo? Zaraz zobaczymy. No właśnie, liczyłam na opiekę społeczną. Chyba że to ten mod, który wyłączał opiekę społeczną w stosunku do dużych dzieci. <laughs> Tak. Dzieciaki urosną i save przetrwa. Zaraz zobaczymy, słuchajcie. Zaraz wszystko się rozwiąże jakoś. <laughs> Ale patrzcie, w ogóle przyszli, zobaczyli, że nikogo nie ma w domu, a to idziemy, nie? A to, że tutaj niemowlę leży na podłodze, to tam się nie przejmują jakoś szczególnie. <laughs> Dziecko płacze. Ej, zbagowałam grę bez kitu. Ja oddalę, żeby tak nie było słychać, jak one płaczą strasznie. Ej, i umrą z głodu zamiast być zabrane przez opiekę. Halo, opieka społeczna! Malcia, gdzie jesteś? One zaraz będą miały urodziny w ogóle, nie? <laughs> Co tu się wydarzyło? Halko! <laughs> Czyli co, jak wprowadzę tutaj rodzinę, to te dzieci będą sobie tu leżeć, <laughs> jak meble. Nie Umro. Najlepsze urodziny ever. Ej, czekajcie, trzeba chyba tego moda wyłączyć, no bo... <laughs> Przyps. Nie tak miało być, słuchajcie. The Sims 2, niech dzieci przetrwają bez opieki challenge, ale ja tutaj miałam wizję, koncepcję. <laughs> Nie wierzę po prostu. Hartują jeszcze, zostaw je. Tak, w oddali leży prezent. Dobra, zostawiamy, niech dzieci przetrwają same. Ale one miały być zabrane przez opiekę społeczną i... Nie wierzę po prostu. Halo, proszę ratować dzieci. Ono przestało płakać, bo śpi, prawda? Tak, śpi. <laughs> Wszystko jest okej. Nie! <laughs> Gościu im przyniósł gazetę, w ogóle się nie przejął. Co tu się wydarzyło? To nie tak miało być. Nie taki był mój plan. <laughs> Rachunki przynieśli, nie? Dzieci, zapłaćcie pieluchami. <laughs> Nie! No ja mam nadzieję, że przyjdzie zaraz opieka społeczna, Adamie. <laughs> Swoją drogą bardzo trafny nick w tym momencie.
Tiga tiga.
Raven, przeszedłeś obok dzieci! Nie wstyd ci! <laughs> Co tu się dzieje? Tak, zapłacą uśmiechami bąbelków te rachunki.
Huh?
Ej, ale to by była masakra, jakby tutaj te dzieciaki płakały i przyszedł komornik, nie? To <laughs> już by było zło.
How? Shuai.
Nie! Ale może im nic nie będzie, słuchajcie. Może będą miały urodziny, ale zaraz, bo żeby te dzieci miały urodziny, to ktoś je musi wyciągnąć z kojca i zrobić im urodziny. Nie wierzę. <laughs> No wszyscy przychodzą, nikt się nie przejmuje. Nie, to nie tak, słuchajcie, miało być. To jakby miało być trochę inaczej. <laughs> Czekajcie. Ja wyjdę sobie do otoczenia. Czy chcesz zapisać? Oczywiście, że tak. I cały genialny plan, nie? <laughs> Siema małpa. <laughs> Dobrze cię widzieć.
Propaniku było coś takiego w trójeczce, że trzymaliśmy dzieciaka w szopie, tak? I żywił się już jaszczurkami. <laughs> Było coś takiego. Te dzieci tam zdziczeją. Będzie dobre, dobrze, Just Maciek, ja to ogarnę. Po prostu wyłączę tego moda. Ej, <laughs> one po prostu tutaj są. Nie wierzę. Popatrzę na zegar. <laughs> Tak, film Mama wersja Simowa. Słuchajcie, spróbujemy zrobić tak. Ja zrobię szybciutką psiuś pauzę, taką naprawdę szybciutką. Zrestartuję grę i wyłączę moda, który sprawił to, że te dzieci są jakby w sytuacji, w której są. I zaprosimy opiekę społeczną. <laughs> Chociaż przetrwanie małych dzieci challenge jest bardzo kuszące i możemy to jeszcze zrealizować, ale do tych konkretnych dzieci miałam trochę inne plany. Także szybciutka siuś pauza i zaraz będziemy. Nie, nie po 2 godzinach, ja po prostu muszę grę zrestartować, bo tam wtedy mam do wyboru, jakie mody chcę mieć włączone, a jakie nie. Także wszystko będzie okej. Siuś pauza. Teoretycznie wyłączyłam mody i teoretycznie powinno zadziałać. A w praktyce zaraz zobaczymy. Bo jeszcze jest opcja, żeby wywalić te mody z katalogu i zrestartować grę. Nie no, wygląda to fantastycznie. <laughs> Zrestartować kulę też można. Jestem przekonana, że ktoś jest w stanie nas tego nauczyć. Tak, to nie jest patologia, tylko bardzo specyficzny rodzaj patchworkowej rodziny. Włączyłam moda Pets and Kids i przez to mam dwa małe dzieciaki, które zostały na parceli, nie chcę ich zabrać opieka społeczna.
Whatever.
Jak widać, sąsiadom nie przeszkadzają szkraby leżące na podłodze. <laughs> Jakby. Okej, czyli słuchajcie, jakby... Tak, trzeba ręcznie usunąć, podejrzewam, moda. Nie, jest! Poszło! <laughs> Cudownie! Dzieci uratowane! <laughs> Dzieci uratowane, tak! I ta dramatyczna muzyka.
<laughs> Nawet opieka społeczna ich nie chce, dokładnie tak. Biedne, śmierdzące. <laughs> Pani Irenka z Simsów przyszła. Udało się! Tak, fala na czacie, sukces! Dzieci uratowane. <laughs> Zablokuj drzwi teraz, mistake.
Udubunubu.
Nie po to dwa razy restartowałam grę. Co ona? Patrzcie, takie głodne, że aż jej się do cyca przypięło, nie? <laughs> Ewentualnie takie brudne, że jej się do garsonki przykleiło. Nie wierzę. <laughs> Złoto.
Sul sul.
O, pięknie. Żegnamy, pani Irenko. Ale dzieci uratowane. Teraz tylko trzeba je adoptować, każde w inne miejsce. <laughs> O. Tak, wiem, że się teleportuje. Sierociniec czeka, bo już mamy tutaj jeden sierociniec. Całe szczęście to nie ten. Dzieci są wytrzymałe, oczywiście. Przeczytaj którąś z powieści Dickensa i przypomnij sobie. Dzieci wychowywające się w ówczesnych sierocińcach, tak? Kojarzymy te powieści, przynajmniej ja kojarzę, nie wiem czy wy. Oczywiście na początku miały ciężkie życie, ale w końcu adoptował je jakiś bogaty dobroczyńca, czyż nie? No, w tym przypadku nie. <laughs> Ale tak, pozdrawiamy biedne dzieci. Mamy nadzieję, że ktoś je adoptuje, aż zapiszę. Da się teraz z ustawień mody włączyć? O! Dziękuję, Bjork. Na razie zapiszę, bo to jest progres. To jest progres. Dobra, i tutaj gdzieś tutaj było jest. To jest wyświetl zawartość. I teraz młotka szuka, bo nie widzi. Przewijanie na krawędziach, zegary, symulacja, obrót kamery, dźwięki, tutaj może coś będzie. To są ustawienia graficzne, opcje kamery, a tutaj są autorzy. Zębatki i gwiazdka, to? <gasps> Ja, ale mnie nauczyłeś, Bjork, w tym momencie. Fantastycznie, dziękuję Ci bardzo. Nie wiedziałam, że jest tu coś takiego.